Dzień dobry! To oczywiście znowu ja, tym razem nie sam, bo z Dagmarą. Tak. Do kolejnego eksperymentu potrzebowałem wykwalifikowanego i profesjonalnego gracza A D Carry, dlatego Dagmara nadała się idealnie. W dodatku okazało się, że ma multum skinów, co tylko wzbogaciło zabawę. I oto jesteśmy. Kolejny challenge. Miejmy nadzieję, że tym razem filmik potrwa dłużej niż pięć minut. Jeśli mój A D Carry się wywali, to film się kończy. Mój A D Carry, jak się czujesz z tym?
No dobrze, bo mogę się wywalić. <laughs> I wcale nie...
Teraz presja jest na tobie, a nie na mnie, także ja też się czuję lżej.
Ale ja się nie poczuję tak, jakbym miała zepsuć ci materiał, jak się wywalę.
I bardzo prawidłowo.
To będzie taka kwintesencja po prostu.
Tak, bo właśnie kwintesencją tego materiału jest to, kiedy dochodzi do tego, że się urywa, bo ludzie się tak strasznie tego nie spodziewają. W każdym razie, jak się urwie, to się urwie, ale biorąc pod uwagę to, że mamy...
Ale urwał.
<laughs> Tak, biorąc pod uwagę to, że mamy idealną synergię z Dagmarą, bo ćwiczymy od pięćdziesięciu lat zgranie razem, to się oczywiście nie urwie, bo jesteśmy bardzo dobrym duo, o czym się dało, miało, co, czekaj, mieliście szansę się przekonać o tym w poprzednim materiale.
Ale jak sprawdzałam ostatnio swoje statystyki na Profesorze, bo jest taki fajny serwis, nie wiem czy znacie, gdzie można przeczytać etykietki, które są dodane do gracza, to tam miałam, że jestem często umierająca, także myślę, że się nadam do tej serii.
Także już sobie zaplanujcie, jaki filmik oglądacie w następnej kolejności na YouTubie, bo, <laughs> bo to różnie może z tym być. Oczywiście standardowo w takiej sytuacji, kiedy się nie można wywalać, to robimy invade.
Tak, bardzo proszę.
Zresztą Dagmara jest fanką invade'ów. Jakbym go nie zrobił, to powiedziałaby mi, że nie mam jajec.
Dzwonią do mnie, Norbert, i...
Bo jesteś oficer Caitlyn, już chcą cię na robotę zabierać.
Ech, tak.
Dagmara nie ma ich, oni są A F K, także nie wiem, czy i robimy chyba też, czy nie.
No ja robię z tobą.
I co, wywalamy się od razu i koniec materiału?
<laughs>
A czy jak ja się wywalę, to jest git.
No nie, ja się nie wywalam, ale idź pierwszy, żebym ja się nie wywaliła tak szybko.
No ja będę ginął za ciebie i ty będziesz żyć.
O, bierz go, bierz go, bierz go. A, flash. Dobra, Norbert.
Gdyby, gdyby to był film, że po zmisowanym grabie się kończy, to już by był koniec. I to Vol dwa, dosłownie to, co się wydarzyło wtedy, tylko trochę szybciej.
Ale czy to był zmarnowany hook? No nie wiem.
No właśnie ludzie się kłócili, że, że to był trafiony, tylko że nie miałem wpływu na to.
To... No właśnie, no to było...
Ale raczej, raczej no nie wiem.
To było worth zdecydowanie, bo flash Kai'Sa, Kai'Sa jest agresywnym czempionem, więc flash jej się przyda. Na pewno później.
<coughs> Ciekawe, czy chłop zejdzie tutaj na early. Jak ona nie ma flesza, powinien tak zrobić. Jeśli zobaczy, że ona podejdzie. W każdym razie Dagmara, to zaszczyt.
Ale mam dobre ciuchy.
To zaszczyt móc patrzeć na twoje dobre ciuchy oraz protektować cię.
<laughs> O, Kindred ma fajny ping.
O!
Widzę, że mój gość.
Tak.
No ale ja nie będę tego gościu tankować.
Ten sam provider internetowy.
Nie. Gościu z mojej wsi jest. <laughs>
Ty. No i co? No, no nie ma flesza, także ja już go tutaj pocieszać będę. No, Dagmara, no próbuję dodżować te skille i się boję.
Norbert?
Zdodżowałem, ale, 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 ale.
Oho. O nie. O, mam wszystkie. <gasps> What?
Ale dobrze. Przeraszujmy dwójeczkę, Dagmara.
O. Ja nie mogę się wystawić na takie ryzyko.
Wiesz, co w następnej kolejności będę grał?
Nie.
Yasuo nam idzie i jak padnę, to koniec filmu.
<laughs> To może na Clashu wypróbuj dzisiaj.
I koniec Clasha, jak padnę, nie? To to by było <laughs> dopiero kontrowersyjne. Wszyscy muszą wyjść. I oni wbili tę dwójkę szybciej od nas. A, ja myślałem, że szybciej.
Nice.
Myślałem, że poleci, zanim podejdą. W ogóle ten Xerath był tak niepewny swojego skilla, że wziął pierwsze W. Dagmara, niepokoi mnie to. Niepokoi mnie to, że ty jako najważniejszy czynnik w tym teamie jesteś najbardziej obita.
No zasłaniaj mnie!
Masz rację, masz rację.
<laughs>
Przepraszam. Co z tego, że przed tym skillem, skillem i tak cię zasłonić nie mogę, bo przeze mnie przechodzi, ale i tak to robię. Dagmara, żyj, proszę, nie rób. Ja się boję, nie rób tak.
Norbert! Ja też!
Weź się ulecz. Nie, nie uleczaj się.
Weź zabij tego Xeratha.
Masz heala, masz heala, pamiętaj o tym.
Aha, no tak, gra ma dekery.
Bo to dobrze, żebyś ty pamiętała też, że takie coś jest.
Tak?
Ale mi ścięło. Ścięło mi grę.
O Jezu.
Dagmara, ja bym huknął, ale ja się boję, że ty padniesz wtedy.
<laughs> Jak ja dawno nie last hitowałam.
No.
S S. Rób S S. <laughs>
No wyedukowa-, doedukowałaś mnie.
No.
Teraz wszyscy siedzą jak na, na bolcach, w sensie na gwoździach, bo zastanawiają się i są zestresowani, czy ty zaraz nie padniesz od tych minionów.
Jungle Ganker przyjdzie zaraz.
Jungler ganker.
No, ej, oni tam robią. Co ty nie idziesz tam?
No pieniążek leżał.
Widzisz? Pieniążek leżał.
Dagmara, nie, odejdź, odejdź.
Norbert?
Jaki jumper! Nie, Dagmara, ty żyj, żyj, Dagmara.
Ale, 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 ale.
Żyj! Nie, proszę, heal, heal, błagam, Dagmara, żyj.
<laughs>
No i chłop pada teraz za to, co zrobił. Chciał mi filmik urwać Dagmara.
Norbert, ale Kajza może we mnie wycelować jeszcze.
<laughs> Co z tego, że była, co z tego, że była dużo niżej już. Ale widzisz?
Trzeba dmuchać na zimne. No.
<laughs> Ja, Dagmara, pięknie. To już jest najdłuższy film w historii tej serii, Dagmara. Ja czuję, że ja muszę ciebie angażować.
Przyszliśmy.
Ja muszę nagrywać film typu jak nie zgrabuję, to film się kończy w nawiasie Dagmara i ty grabujesz, a nie ja. <laughs>
<laughs> To ja wtedy całą grę nie będę grabować. Nie dodam skilla. <laughs>
No, ale ja powiedziałem, ja właśnie w tym pierwszym filmie mówiłem, że ja mógłbym tak zrobić teoretycznie. Ktoś też taki komentarz napisał, ale mówię nie, no nie mogę, bo nie jestem Cipeusz.
Zafarmić.
I ty, Dagmiz, też nie jesteś Cipeusz, bo ty się lejesz z nimi do końca.
Wlej se wlej. <laughs>
Czekaj, bo ja zastanawiam się, czy... Kurde. Dobra, mam go chyba. Nie mam go. Dajmy mu się zrikalować, to wtedy...
No.
O, Eko!
Norbert, Norbert, Norbert.
Zaświeciłem ci tutaj, żebyś się nie potknęła o kamyczek, jak biegłaś. Ten Eko tu dalej jest. A ja mam grabiszcza.
A, a, e, e, e. <laughs>
Czekaj, bo masz jakiegoś warda? O, dobra, jest na midzie już chłop.
Dobra, gramy, gramy dalej.
Patrzę, patrzę czy się rikalował.
<laughs> Jesteśmy w grze jeszcze, Norbert.
Dagmara, chodź.
Ale ja teraz też zginę.
Nikt nie zginie, Dagmara, żyjemy.
Ha.
Ale ja musiałem, bo poczułem wiatr we włosach.
A ty mnie teraz zostawiasz bez wizji, żeby przyszedł Eko?
Dagmara, Dagmara, proszę, żyj.
Zastanów się, ty, ty już po prostu nie chcesz nagrywać, taka prawda.
Ty, ty powinnaś teraz specjalnie pokazywać, jakie złe jest to, że cię narażam na niebezpieczeństwo?
No narażasz mnie totalnie.
Ja już idę.
Zaraz mnie zabije ta Kajza.
Ja już idę.
No idź, idź.
Dagmara, stresujesz mnie.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Masz E?
O Jezu. O Jezu.
Dobra, dobra.
Ach.
Jak, jak mnie stresuje, niedobra, no.
No bo zostawiłeś mnie.
Dobrze, już jestem. Już cię nigdy nie zostawię.
O, znalazł się. <laughs> S S. Nie.
Chłop musi dookoła biegać.
Dobrze.
A, ci pierdziaczki wjechały w mikrofon.
Tak?
A no, ale... Dobra, już. Nie, dalej są.
Au, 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 au.
My chyba tak musimy rankedy grać, żeby wiesz.
Taki challenge sobie rzucać i później iść A F K.
<laughs>
<gasps> Dagmara! O Jezu, ja...
Ale Norbert.
Ignite! Ignite, Dagmara, Ignite!
Dobrze, dobrze. Dobrze. Jezu.
Uciekaj, Dagmara, niech ten Fizz cię tylko nie zabije. Uciekaj do bazy już.
Ech.
Boże, ona jest balls deep, ona dalej walczy.
A, a.
Ty, bo on rybą nie rzucił, on rybą nie rzucił. Idź do bazy, proszę.
Dobra, pa, pa, pa.
Już biegnę.
Farma?
Farma, farma walczy sama ze sobą.
No. Nie, dobra. <laughs> Dobra.
Ja chyba tam hooka strzeliłem w miniona, chciałem w nią.
O, idzie sobie to tą farmę wezmę. Czy dam radę? Czy dam radę?
Najgorsze jest to, że tam jest ten Fizz i wiem, że prędzej czy później on cię po prostu zasasynuje w którymś momencie raz. Grę pewnie wygramy, ale ten, ta jedna gima się pojawi. Dobra, są na Drake'a są.
Oni zrobili Drake'a, to pewnie przyjdą.
Nie mam warda.
Poczekaj. Farm, farm, farm.
dziewięć minut. To jest rekordowy odcinek, Dagmara.
Dobra, jeszcze z farm. <laughs>
Niedługo wardy będą. Z importu przyjadą.
No.
<laughs> Kiedy ktoś powiedział coś głupiego, ale dla towarzystwa mu przyznajesz rację.
<laughs> Dobra, ja idę. Tylko nie mam... A nie, mam już szósty. Uważaj, Norbert. Ech, ech.
Dagmara, ja muszę z tego warda rozwalić i zginąć. Ja mogę ginąć w tej grze.
Ale nie dawaj im golda, bo im będzie łatwiej mnie zabić później.
No ale to ten Fizz cały czas tu jest.
<laughs> Zadowolony.
Nie, bo to ten Fizz taki jest okropny. Tak naprawdę to ja, to ja naprawdę, to jest moja wina, że ja tego warda chciałem na siłę wziąć, nie?
No, mówiłeś w trakcie niszczenia, że zginiesz, więc mogłeś się jeszcze wycofać.
Tak. Ale moim celem nie jest wygrać tę grę. Moim celem jest to, żebyś ty nie padła w ogóle ani razu.
Dlatego dajesz im golda.
Tak. Żeby dla, dla uciechy widzów. Tak, Mara? O. Dobrze, że ty jesteś lepsza ode mnie. Bo ty przynajmniej nie padasz.
Ja nie jest.
Ja już bym padł.
Ale ich też nie obijam w ogóle, ani razu prawie.
Czy ja już padłem w sumie, to co ja mówię, żebym padł?
Na dekery.
No ale carry bym padł osiem razy już.
Z Dravenem wczoraj jak grałeś. Uff.
<laughs> Najlepsze jest to, że później i tak zrobiłem dwa razy większy damage niż wszyscy.
No jest. Zera. No.
Ech. Ech. O nie! Ona walczy! O kurde! Jest! Pięknie! O kurde, Dagmara. Nie wiem, czy nie musisz tego podjąć. A może nie? Dodge Vipery. Dobrze, dobrze, Dagmara, piękny dodge. <laughs> O nie, Eko! O nie! Dagmara, nie!